Legendarny stadion przy Alei Unii dwa nie istnieje już w postaci, do której zdążyliśmy się przyzwyczaić. Wokół ostatniej pozostawionej w całości trybuny, tak zwanej galerii, roztacza się za to prawdziwy plac budowy. Na razie krajobraz nie jest zbyt imponujący, ale już w dwa tysiące piętnastym roku ma pojawić się tutaj pierwsza część nowoczesnego stadionu piłkarskiego, na który cała Łódź czeka od wielu sezonów. Ponieważ kwestia budowy nowego obiektu wciąż budzi wiele wątpliwości oraz kontrowersji, postanowiliśmy porozmawiać z osobą, która wie najwięcej na jego temat, panią Małgorzatą Beltą, która pełni obowiązki dyrektora Biura do Spraw Inwestycji Urzędu Miasta Łodzi.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem. Wykonaliśmy poziom minus jeden. Są wykonane, wykonywane teraz stropy na, nad poziomem minus jeden do dwudziestego lipca, do dwudziestego piątego lipca. Będą wykonany cały już strop na tej trybunie, łącznie z, ze skrzydełkami, fundamenty na tych tak zwanych skrzydełkach, czyli tych bocznych, będą, będą też wykonane. Wykonana jest instalacja wodno-kanalizacyjna, jest zrobiona przekładka sieci, yy, sieci ciepłowniczej, łącznie z podłączeniem Atlas Areny. W tym teraz wykonywane są również prace związane z wykopaniem pod zbiornik, z wykopaniem pod zbiornik retencyjny i jest przekładana w tej chwili też sieć sto dziesięć K V. Trybuna będzie miała czynne oświetlenie, ale nie na tym etapie, tylko w etapie późniejszym, ponieważ będzie oświetlenie instalowane na koronie stadionu i w tej chwili, gdybyśmy nawet włączyli to oświetlenie, to będzie dawało cień, także nie jest to po prostu potrzebne w tej chwili. Dopiero kiedy będzie wykonywana kolejna trybuna, najlepiej gdyby to, to była budowana trybuna wschodnia, wtedy po dwóch stronach, jeżeli będzie, będzie montowane oświetlenie, wtedy będzie równomierne. Natomiast wszystkie instalacje, całe zapotrzebowanie mocy i instalacje elektryczne są wykonywane i wszystkie przepusty, także później tylko będziemy mogli włączyć oświetlenie.
Przewidujemy, że minimum pięć tysięcy siedemset, oczywiście tam plus minus ileś krzesełek będzie na pewno do tego, z tym, że to wykażą dopiero projekty wykonawcze, bo to jest podział po prostu na krzesełka. To jest wszystko jeszcze do ustalenia, jeszcze nie wybieramy kolorów, będzie na pewno na komitecie sterującym, będziemy się pytali, jak mieszkańcy to widzą. Planujemy, że obiekt ten będzie wydzierżawiony podmiotowi innemu, ze względu na to, że wszystkie obiekty, czyli Atlas Arena, znajdujące się tam korty tenisowe, boisko, wszystko to razem będzie miał jeden operator, który najbardziej racjonalnie będzie mógł zarządzać tym obiektem, planować różne imprezy i najbardziej efektywnie po prostu na nim działać. Nie mamy jeszcze projektów wykonawczych, ale będzie to podgrzewana murawa zasilana z sieci ciepłowniczej. Proszę pamiętać, że do budowy boisk możemy przystąpić dopiero w dwa tysiące piętnastym roku po oddaniu tego obiektu do użytkowania, czyli po dwudziestego piątego lipca dwa tysiące piętnastego roku dopiero przystąpimy do rozbiórki tej trybuny wschodniej, która nam pozostała, i boiska. I dopiero na tym terenie będziemy mogli budować kolejne obiekty. Trybuna główna ma cztery kondygnacje, minus jeden i plus trzy kondygnacje naziemne. Natomiast pozostałe trybuny, trybuna południowa jest, zaczyna się na poziomie zero i pod nią są pomieszczenia właśnie na Muzeum Sportu, specjalnie zostawione na Muzeum Sportu, Historii i tak dalej sportu łódzkiego. Następna trybuna wschodnia, są tam całe pomieszczenia, też jest od poziomu zero zaczyna się i są tam pomieszczenia przeznaczone pod wynajem na różne rodzaje działalności. Jest około tego wszystkiego około cztery i pół tysiąca metrów kwadratowych.
Metrów kwadratowych.
Ta trybuna, która powstaje, to zabezpiecza właściwie wszystkie y, potrzebne funkcje dla tego stadionu, dla sportowców. Jest tam duże pomieszczenie, które może służyć na salę fitness, na siłownię, jest tam przewidziana siłownia, jeżeli będzie taka potrzeba. Może być to też sala do jakichś innych ćwiczeń. Są tam przewidziane też sauny, odnowa biologiczna, rehabilitacje, masaże. To wszystko, co jest potrzebne nie tylko piłkarzom, ale w ogóle sportowcom.
Pomimo obszernych wyjaśnień, których udzieliła pani Małgorzata Belta, Nie wszystkie kwestie związane z budową nowego obiektu zostały już rozstrzygnięte. Mamy jednak nadzieję, że pomimo licznych niewiadomych, nowy obiekt powstanie na czas i spełni oczekiwania nie tylko piłkarzy, ale także kibiców L K S-u, bo to przecież oni najbardziej zabiegali o nową arenę w tym historycznym dla całego łódzkiego sportu miejscu.